Cześć kochani, witam Was serdecznie na manifestacji na NÓW Księżyca w Wodniku. Dzisiejszy dzień, dzisiejsza manifestacja i ten czas, zwłaszcza ten moment, jest bardzo istotny i bardzo potężny. Jesteśmy w energii, w której wchodzimy nie tylko w nów Księżyca, jesteśmy w kulminacji nowiu, ale wchodzimy także w nowy rok księżycowy, ale także w dniu dzisiejszym rozpoczynamy nowy rok chiński. Chińczycy mają swoje święto, świętują, obchodzą nowy rok. Wchodzimy w rok tygrysa. Nów mamy w znaku wodniku. Są to potężne energie. Potężne energie, które uwoln-, które robią miejsce. Ważne jest, żeby zrobić miejsce na nowe w tych energiach i żeby przyjąć to, co wszechświat nam serwuje. Zaprosiłam Was na dzisiejszą manifestację wspólnie, dlatego że chciałabym jak najbardziej pomóc Wam i pokazać, jak dokonywać manifestacji, jak, jak to się robi dla tych, którzy jeszcze nie, nie, nie mają do czynienia z energią, dla tych, którzy mają już w jakimś stopniu um, kontakt z energią i, i pracują energią, to domyślają się i wiedzą, że to są bardzo istotne elementy. Przede wszystkim, żeby przyjąć nowe, trzeba pożegnać stare. Żeby pożegnać stare, trzeba się od tego uwolnić. Do wszelkich manifestacji, do wszelkich manifestacji dochodzimy wtedy, kiedy zmieniamy swoje częstotliwości na to, czego pragniemy. Musimy wibrować w tę samą częstotliwość, żeby to się zjawiło u nas. Um, wszystko jest energią, jesteśmy otoczeni um, energiami. Każdy przedmiot ma swoją częstotliwość, każdy zapach ma swoją częstotliwość. Um, każda roślina, każde zwierzę, każda osoba, którą spotykamy w naszym życiu, ma swoje częstotliwości na dany moment. Jeżeli ją spotykamy, bądź też wydarzają nam się rzeczy, to wszystko zależy od częstotliwości, w jakiej jest nasza aura, w jakiej się obecnie znajdujemy i po której stronie jesteśmy naszego ciała, czy jesteśmy po stronie ciemnej, czy po stronie jasnej.
Zawsze przechodząc na stronę ciemną i uzdrawiając ją, zwalniamy i uwalniamy energię na to, żeby podnieść swoje wibracje i podnieść swoje częstotliwości. I dzisiaj chciałabym w ten szczególny czas i szczególną energię pomóc Wam wszystkim, którzy dołączyli do dzisiejszej manifestacji, bądź to się obejrzą. Przede wszystkim, żebyście wiedzieli, że właśnie jak mnie już słuchacie od paru minut, zostaliście uziemieni. Poczujcie to. Jeżeli pracujecie energią, to już czujecie mrowienie w stopach, bądź też napływ energii w waszym ciele. Jeżeli zostaliście uziemieni, to teraz czas na magię, na odrobinę magii. Magia w życiu jest ważna, daje radość. A im bardziej możemy ją tworzyć i dzielić się z innymi, to powoduje fajne uczucie w serduchu, szczęście. Szczęście, radość i spełnienie. I błogostan, i taki spokój, święty spokój, bo nie ma nic istotniejszego w naszym wcieleniu, w naszym życiu, jak ten święty spokój. I tym spokojem właśnie również wypełniłam wasze serca. Poczujcie go. Tak, właśnie go czujecie. I to jest ta magia. Zastanawiacie się, ale jak? Jak to możliwe? Przecież ja z nią nie rozmawiam. Jestem gdzieś daleko. Niezależnie od miejsca, w którym obecnie jesteś. Czy oglądasz mnie z Australii, czy ze Stanów Zjednoczonych, czy z Ciechocinka, <laughs> a może z Zakopanego. Niezależnie od miejsca, właśnie to czujesz. Czujesz to ciepło rozchodzące się z twojego serca na resztę twojego ciała. I dalej się zastanawiasz, jak ono to robi. Nie skupiaj się na tym jak. Skup się na czuciu, na odczuwaniu, na tej magii, która ciebie właśnie teraz otacza. A teraz chciałabym, żebyście wy oglądający i ty, przede wszystkim ty, żebyś zamknął oczy, zamknęła oczy, wzięła głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. I właśnie poczuj swój umysł i ciało, jak jest wypełnione tym spokojem i błogostanem.
Jesteś w bieżącym momencie. To jest kolejna magia. Umieściłam Ciebie w bieżącym momencie. Jeżeli chcesz na przyszłość umieszczać siebie w bieżącym momencie, to bierz oddechy na siedem, czyli nabierasz powietrze, liczysz do siedmiu, przytrzymujesz powietrze, liczysz do czterech i wypuszczasz powietrze, licząc do ośmiu. Jeżeli wykonasz takie ćwiczenie oddechowe trzykrotnie, będziesz w bieżącym momencie. Jeżeli nie będzie Ci wychodzić przy trzecim razie, próbuj do skutku. Odpuści. Twój organizm odpuści, Twój umysł wejdzie na odpowiednie częstotliwości. Musisz być w odpowiednich częstotliwościach, żeby móc manifestować. Tak jak wspomniałam na wstępie, żeby manifestować, trzeba zrobić porządki. I teraz, kiedy jesteś w tym bieżącym momencie, kiedy Twoje serce jest wypełnione spokojem, kiedy czujesz te uziemienie i napływającą energię do Twojego ciała, teraz jesteś gotowa i gotów manifestować. W tej chwili zwolnię wszystko to, co już Ci nie służy, to, co jest stare, to, co już nie jest Ci potrzebne, to, co tylko Cię obciąża, obciąża energetycznie, zostaje właśnie w tej chwili uwolnione. Poczuj tą ulgę. Czujesz? Cudownie. Wyraź teraz swoją wdzięczność z serca do Wszechświata i do Boga. Mhm, tak. Tylko dzięki niemu możemy się dzisiaj spotkać. Dzięki niemu mogę robić tą magię, którą robię. Do tego prawdziwego, który jest źródłem bezwarunkowej miłości. Poczuj go w sobie. Każdy z Was go ma w sercu. I te ciepło, które rozchodzi się teraz z Twojego serca na resztę Twojego ciała, jest Jego miłością. Miłością bezwarunkową, najczystszą postacią energii, najpotężniejszą postacią energii.
Teraz, gdy zwolniliśmy już miejsce, możemy zacząć wizualizować to, czego pragniemy, to, co chcemy, żeby się wydarzyło w najbliższym miesiącu księżycowym, zaraz do pełni, bo w pełni zaczniemy zbierać owoce pierwszej tej manifestacji. Ale także nie zapominajmy, że mamy manifestację taką szczególną pod nowy rok księżycowy. I teraz ta manifestacja obejmie całe dwanaście miesięcy. Wyobraź sobie miesiąc po miesiącu, co pragniesz, co chciałabyś, bądź też chciała osiągnąć. Mhm, tak. Miesiąc po miesiącu. Może zwizualizuj sobie aktualne marzenie duże. Nie ograniczaj się. Zostałeś uwolniony z tego, co ci nie służy. Masz miejsce na to, żeby zacząć marzyć jeszcze więcej, jeszcze bardziej. To odważnie, nie tak skromnie. Potrafię wyczuć to, co czujesz w sercu. W swoim sercu teraz. Dlatego nie ograniczaj się. Tak, bardzo dobrze. A teraz miesiąc po miesiącu. I mamy luty. Co takie mniejsze marzenie? Luty, marzec, kwiecień, maj. Hmm. Może tam byś chciała, chciała spędzić swoją majówkę, odpocząć, zobaczyć coś, zwiedzić jakieś miejsca. Czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik. Hmm. Też potrafi być pięknie. Zobacz tak. Zwizualizuj sobie drzewa w górach kolorowe. Warto dodać takie elementy do wyobrażenia. Piękny, fajny październik. Teraz listopad.
Grudzień. Wszystkie kolorowe światełka. I mamy styczeń. Jeżeli sobie wyobraziłeś, wyobraziłaś poszczególne miesiące i poszczególne duże marzenia na ten rok. Tak, na ten rok. To teraz poczuj wdzięczność z serducha. Wyślij częstotliwość wdzięczności. Możecie się zastanowić, ale jak to jest czuć wdzięczność? To taka błoga radość. To tak jak jesteś dzieckiem i mówisz, mamo, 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 kup mi loda, kup mi loda, chciałabym zjeść loda. I rodzic się zgadza. I czujesz tą radość. Radość tą w serduchu. Mama, dostałam. Jaki pyszny. Dla niektórych, którzy pracują energią, no nawet poczuli smak tego loda w ustach. I tą radość. Czujesz tą radość w serduchu? Świetnie. Właśnie złożyłeś zamówienie, złożyłaś zamówienie do wszechświata. Mhm. Tak, tak wygląda manifestacja. I te zamówienie, które złożyłeś, złożyłaś do wszechświata, przyjdzie czas na realizację. Pamiętaj, że ważne jest, żeby krok po kroku, element po elemencie dążyć do spełnienia swoich marzeń. To mogą być prozaiczne rzeczy, ale każdego dnia, od dzisiaj, przypominaj sobie ten smak loda w buzi i ten zaciesz, ten zwykły zaciesz, który przed chwilą poczuliście, poczuły, poczułyście w sercu. Tak, to mój prezent dla Was. Za każdym razem, jak będziecie to robić, każdego dnia, będziecie wzmacniać energię swojej manifestacji. Mhm. To kolejna magia, którą dzięki temu spotkaniu możecie wspólnie ze mną przeżyć. Jestem bardzo wdzięczna, że dołączyliście na nasz live. Mm, będzie jej więcej. Mm. Zapraszam do wszystkich do umieszczenia w komentarzu swoich doznań i opisów. A jeżeli się wstydzicie, to wstawcie tylko jakąś emotkę. Będzie fajnie.
Natomiast dla wszystkich, którzy przybyli na live albo go obejrzą w dniu dzisiejszym, bo energia działa dzisiaj i jutro jest najsilniejsza, do jutra. A dla tych, którzy przybyli, dla tych, którzy obejrzą właśnie dzisiaj, pierwszego lutego, jeżeli wyślą do mnie maila na kontakt małpa energy coaching kropka p l, link macie na moim profilu tutaj. Macie też znacznik do wszystkich linków, których możecie odnaleźć namiary na mnie i na moje profile społecznościowe i inne magiczne rzeczy, które oferuję. Wszyscy ci, którzy w dniu dzisiejszym wyślą do mnie maila, dostaną darmowy e-book. E-book, w którym będziecie mogli poćwiczyć swoją technikę uziemienia. Bo nie ma manifestacji, nie ma realizacji marzeń bez porządnego uziemienia. Uziemienie to jest podstawowa praca, jaką należy przyjąć i jaką, od czego powinno się zacząć w pracy z energią. E-book jest w wartości dwadzieścia dwa złote, więc myślę, że warto wysłać tego maila i zapoznać się z nim. W nim znajdziecie treść, trzy ćwiczenia, praktyczne ćwiczenia, techniki do uziemiania oraz interaktywny trening, interaktywny trening, dzięki któremu będziecie mogli dojść do perfekcji z techniką swojego uziemienia. A jak będziecie uziemieni, będziecie mogli zacząć spełniać swoje marzenia. To jest bardzo istotny element pracy z energią. Jeszcze chciałabym Was wszystkich zaprosić na specjalną grupę. Utworzona prywatna została grupa na Facebooku pod arkturiańskimi skrzydłami. Skąd ta nazwa? Otóż jestem arkturiańskim aniołem ziemskim. Jestem tu, by pomagać, by szerzyć informacje i uczyć Was, jak macie pracować z energią, jak macie wchodzić na wyższe częstotliwości, jak macie po prostu siebie wewnątrz uzdrawiać. Dokonuję też uzdrowień. Zapraszam Was do dołączenia do prywatnej grupy pod arkturiańskimi skrzydłami. Tam będą cotygodniowe live'y, w których będziecie mogli uwalniać pewne rzeczy. Będą też live'y, w których cykliczne, w których będziecie mogli zadawać pytania, jeżeli będziecie na jakimś poziomie rozwoju energetycznego swojego duchowego i nie będziecie mogli sobie poradzić albo znaleźć rozwiązania, to będą takie momenty i live'y, w których będziecie mogli Mogli po prostu um, zadawać te pytania. Tam też na tej grupie znajdują się przydatne materiały, chociażby do uziemienia, czy też inne czary, dzięki którym możecie na bieżąco pracować z energią. I co jeszcze przede wszystkim, tam na tej grupie nikt was nie będzie zjadać energetycznie, nikt nie będzie was ściągnąć energii, co jest bardzo istotne. Możecie się tam czuć bezpieczni, bo wszystkie materiały są objęte ochroną, która będzie nadawana przeze mnie, ale także, co jest istotne, będą wolne od czarnej magii. To jest ten element, który bardzo mocno wpływa na nasze życie. Jeżeli nawet o tym nie wiecie, to jeżeli mieliście do czynienia, bądź też nawet nie wiecie, a poczujecie różnicę, przekonacie się na własnej skórze, jak to jest, kiedy jej nie ma, bo można tego dokonać. Zapraszam Was serdecznie. Jeszcze raz chciałabym bardzo podziękować za to, że wspólnie uczestniczyliście w pierwszym live i w takim potężnym, potężną energią nowiu wydarzeniu, które właśnie się dokonało. Cieszę się, że dołączyliście tu i nie mogę się doczekać wiadomości od Was. Pozdrawiam Was i życzę Wam cudownego dnia i tygodnia.